Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Dla większości właścicieli samochodów problem pocenia się reflektorów od wewnątrz jest uważany za problem globalny. Nawet pomimo tej pozornej błahości, zaparowywanie reflektorów dowolnego typu, halogenowych, ksenonowych, przeciwmgielnych itp., jest uważane za dość niebezpieczne zjawisko, które może prowadzić do tragicznych konsekwencji na drodze w nocy. Rozważmy więc najczęstsze powody, dla których reflektor poci się w samochodzie i opowiedzmy o skutecznych metodach ich eliminacji. Co powoduje pocenie się reflektorów samochodowych? Gdy przyczyna pocenia się reflektorów samochodowych od wewnątrz nie jest ustalona, a kierowca nie wie, jak rozwiązać problem, dalsze poruszanie się takim samochodem wraz z nadejściem ciemności staje się przypadkowo niebezpieczne. Reflektory samochodowe zaparowują z powodu gromadzenia się kondensatu, który załamuje strumień światła i nie pozwala mu całkowicie przejść przez szybę. Jest to dokładnie ten przypadek, w którym reflektory samochodu świecą światłem rozproszonym, a nie kierunkowym i dostosowanym, ponieważ większość wiązki jest przekształcana w energię cieplną, a pozostała niewielka ilość jest załamywana, gdy przechodzi przez kropelki kondensacji, zapewniając niewielkie lub żadne oświetlenie drogi. Problem ten należy jak najszybciej rozwiązać. Dodatkowym utrudnieniem dla kierowców jest kurz, który nieustannie gromadzi się na powierzchni reflektorów. Jazda samochodem w nocy nie wchodzi w rachubę, gdyż po przejechaniu dwa do trzech kilometrów trzeba będzie się zatrzymać, aby je wyczyścić. Należy zauważyć, że nie będzie możliwe całkowite usunięcie wilgoci z wnętrza reflektorów bez ich demontażu. Wszelkie próby usunięcia kondensatu bez demontażu reflektorów nie doprowadzą do pożądanego rezultatu, ponieważ wewnątrz iluminatora nadal pozostanie wilgoć, a to prawdziwa przyczyna awarii elementu systemu oświetlenia. Poniżej zastanowimy się, jak pozbyć się zaparowanych reflektorów. Koncepcja sprawy gwarancyjnej. Możliwą przyczyną zaparowania przednich świateł w samochodzie może być niezgodność z ciągiem technologicznym podczas ich produkcji lub montażu. Jest to przypadek objęty gwarancją. Jeśli w okresie eksploatacji nowo zakupionego pojazdu wielokrotnie zauważono, że przednie reflektory pocą się, należy zwrócić się do salonu samochodowego, który sprzedał samochód, aby poddać go naprawie gwarancyjnej. Należy zauważyć, że nowo zakupiona jednostka oświetleniowa, tylna lub przednia, również ma swój własny okres gwarancyjny, w którym sprzedawca jest zobowiązany do wymiany urządzenia oświetleniowego, jeśli zauważono jego nieprawidłowe działanie, w tym zaparowanie. Naprawa gwarancyjna i wymiana reflektorów nie są dokonywane w przypadku ich uszkodzenia, które nastąpiło z winy właściciela samochodu. Przyczyny pocenia się reflektorów w samochodzie. Nadszedł więc czas, aby ustalić przyczyny pocenia się reflektorów od wewnątrz. Aby całkowicie wyeliminować to nieprzyjemne zjawisko, wnętrze reflektora musi być koniecznie suche. Nawet minimalna ilość płynu spowoduje kondensację w przednich urządzeniach oświetleniowych samochodu. Zastanówmy się, dlaczego reflektor poci się w samochodzie. Naruszenie geometrii nadwozia, które polega na tym, że podczas montażu przenośnikowego pojazdu w fabryce samochodów naruszono jego ciąg technologiczny. W rezultacie wszystkie elementy latarni znajdują się luźno względem siebie. Jednak przy współczesnych wymaganiach jakościowych dotyczących nowego samochodu, przypadek naruszenia geometrii reflektora jest raczej wyjątkiem niż prawidłowością. Rozszczelnienie po wypadku drogowym lub nieprawidłowy samodzielny montaż reflektora. Najbardziej nieznaczne uszkodzenie powierzchni przednich urządzeń oświetleniowych prowadzi do obowiązkowego gromadzenia się w nich wilgoci. Często centra serwisowe wolą nie wymieniać uszkodzonych reflektorów, ale je naprawiać. Istotą takiej naprawy jest uszczelnienie uszkodzonego miejsca specjalnym uszczelniaczem z późniejszym szlifowaniem w celu nadania estetycznego elementu lampie. Minusem tego środka naprawczego jest jego krótkotrwały charakter. Po stosunkowo krótkim czasie szkło reflektora będzie musiało zostać ponownie naprawione lub wymienione. Luźne połączenie. Często zdarza się, że tylne części świateł, w których znajdują się otwory do wymiany żarówek, są ze sobą luźno połączone. Tylna część pojazdu jest najbardziej podatna na ten problem. Światła przeciwmgielne montowane jako akcesoria również ulegają zaparowaniu z powodu luźnego połączenia ich części składowych. Jeśli weźmiemy pod uwagę fizyczny proces zaparowywania optyki od wewnątrz, możemy powiedzieć, że towarzyszy mu przejście cieczy w określonych warunkach z jednego stanu skupienia do drugiego. Na przykład, w przypadku spadku temperatury powietrza wewnątrz reflektora, wilgoć w nim ma tendencję do zajmowania najzimniejszego miejsca. W tym przypadku jest to szkło, które jest pokryte małymi kroplami. Jak pozbyć się zaparowanych reflektorów? Wyeliminowanie takiego zjawiska jest dość proste. Najważniejsze jest poznanie i wykonanie określonej sekwencji działań. Otworzyć osłony lamp i lekko je wyciągnąć, włączyć na chwilę światła mijania, aby rozgrzać optykę, a następnie je wyłączyć, pozostawić wszystko na noc w ciepłym, suchym pomieszczeniu lub garażu. Rano problem powinien całkowicie ustąpić. Jeśli jednak tworzenie się skroplin było wielokrotnie zauważane, można pozbyć się ich w inny sposób. Na przykład podgrzać całą szklaną powierzchnię reflektora suszarką do włosów. Po usunięciu kondensacji należy zidentyfikować wszystkie uszkodzenia świateł i uszczelnić je specjalnym uszczelniaczem. Ponadto konieczne jest uszczelnienie wszystkich luźnych połączeń i miejsc przylegania optyki do nadwozia pojazdu. Jeśli na powierzchni szkła reflektora znaleziono pęknięcia, należy się ich jak najszybciej pozbyć. Całkiem możliwe, że nie będzie możliwe samodzielne wykonanie wysokiej jakości naprawy pęknięć i nieuszkodzenie wyglądu świateł samochodowych. W takim przypadku, aby poprawić sytuację, poprawić i chronić reflektory, pomoże procedura ich przyciemniania. Może to być wykonane przez kierowcę na dowolnym poziomie. Jeśli przyczyną przenikania wilgoci do wnętrza urządzeń oświetleniowych samochodu jest niewystarczające uszczelnienie ich styku z nadwoziem, w takim przypadku konieczna jest wymiana uszczelki. Może ona jednak być całkowicie nieobecna, a uszczelnienie połączenia uzyskuje się dzięki właściwościom plastycznym materiału, z którego wykonana jest lampa. Z reguły jest on wykonany z tworzywa sztucznego, które z czasem całkowicie traci swoje właściwości plastyczne, zamieniając się w stały jednorodny materiał. Tak więc skuteczną metodą wyeliminowania pocenia się reflektorów w tym przypadku będzie całkowita wymiana ich plastikowych części. A WordPress komentar Hello World.